Z okazji Dnia Seniora. Uroczystość tego spotkania z okazji Dnia Seniora. Życzę miłej zabawy wszystkim seniorom naszego klubu i gościom spoza klubu też również. Dużo zdrowia, wszelkiej pomyślności na dalszy okres naszego życia, radości, uśmiechu, dobrego humoru i wszystkiego, co najlepsze. Niech Wam towarzyszy w Waszym ży- życiu dalszym. Do tańca będzie nam przygrywał tutaj nasz szanowny pan Janusz, a przy tej okazji jeszcze dzisiaj jest, dzisiaj jest Janusza, to też składam mu serdeczne życzenia, bo przy imieninach, ale niestety nie będzie się opierdzielał, tylko będzie musiał pracować. Daj. Panie Januszu, taki mały prezencik tutaj, ale teraz nie po robocie. No, bo w razie, bo w razie, bo w razie, panie, tutaj tego, to wiesz, później będziesz musiał przyjść z, ojcze, z ojcem, bo uwagę w dzienniczek ucznia ci wpiszemy. I proszę Państwa, jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego dobrego. Tutaj na tą uroczystość moja żona napisała taki wierszyk. Posłuchajcie.
Życie seniora. Wspominamy często, jak to, jaki kiedyś był piękny świat, kiedy mieliśmy po dwadzieścia lat, a my byliśmy piękni jak różany kwiat. Wspominamy, jak to wtedy wesoło było, kiedy całą noc na zabawie dziarsko się tańczyło, lecz wszystko, co piękne <clears throat> i radosne było, jak jeden dzień z wiatrem wybyło. I choć życie ucieka i wciąż się zmienia, pozostały nam miłe i piękne wspomnienia. Plus jeden z tego wszystkiego, żeśmy doczekali wieku, wieku senioralnego. Dziś żyjemy z emerytury, <clears throat> którą państwo daje, cieszymy się życiem i o śmierci nie myślimy wcale. Nie narzekajmy z byle powodu, żyjmy w gronie seniorów i idźmy do przodu. I chociaż nieraz w krzyżu na słupie, cieszmy się i bierzmy wszystko na uśmiech i miejmy wszystko.
Wiecie gdzie?
I z okazji seniora chciałem życzyć też Tobie wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Nie wyglądasz na seniorkę jeszcze, ale, ale, ale będziesz. Jak nie jesteś, to będziesz.
Osiemnastka, ale już seniorka. No.
Tym sprawić, że robię od strony gastronomii jedzonko i zawsze mogę was bawić, gościć i widzieć, jak się bawicie i cieszycie życie. To jest piękne. A cieszcie się każdą chwilą, bo to jest potrzebne. Dzisiaj wracam ze szpitala od mojej córki i tyle osób choruje, że jak macie okazję, to bawcie się, nie oszczędzajcie się na tańcach.
I być zdrowym.
<laughs> Tak, i być zdrowym.
Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Tak. Dziękuję bardzo. Dziękuję. I bawcie się, kochani. Zawsze miło was witam, zawsze wprost, jak was nie ma, waszej grupy, to tak smutno, wiecie.
Dziękuję, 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 dziękuję.
<laughs>
Czyli jesteśmy w miarę rozrywkowi jeszcze.
Tak, tak, tak.
To dobrze, to się cieszymy.
No teraz w niedzielę was nie było, ale no też fajną grupę mieliśmy, taką nową jakąś tam z Torunia, jeszcze oprócz, jak to, Krasnalka, ale też bardzo sympatyczni ludzie i kiedyś...
No nie, nie. No. Aha. O, krasnoludki, ale, ale nie byli takie małe, nie.
Nie, nie, byli też duzi.
No to dobrze, dobrze.
E, ale kiedy zorganizujemy już w styczniu może na spokojnie, wszystkie grupy pojednamy i zrobimy taką fajną imprezkę od serca.
Tak. Dobrze.
Dobrze?
Dobrze, dziękujemy, dziękujemy.
No to fajnie. I zdrówka przede wszystkim.
No, dziękujemy.
Cieszcie się każdą chwilą. Dzięki.
I w nocy ciernista róża, symbol miłości, niesie wspomnienia naszej młodości.
No Jacek, do nas wolno róża.
Choć płatki łzami wzruszone ma, budzi nadzieję uczucie gra, budzi nadzieję uczucie gra. Ciernista róża, symbol miłości, niesie wspomnienia naszej młodości. I choć daleko niesie ta pieśń, nie da zapomnieć, że czekasz tam gdzieś, nie da zapomnieć, że czekasz tam gdzieś. Proszę, już ten swych, niech moja róża prowadzi cię prosto do serca mojego brata. Miłość ta gorąca już czeka tam. Wróci Usłana z gwiazd, a od nagini nam zaczął grać. Serca nam biją na jeden rytm. Teraz na zawsze już tylko ty, ciernista róża. Dzwon, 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 dzwoneczku, mój skarbony, dzwon, dzwon, dzwon. Żal, żal, za dziewczyną, za zieloną krainą. Żal, żal, serce w oczy widzę, więc zobaczę hej, hej, i co to pomijemy ci góry lasy doły. Dzwon, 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 dzwoneczku, mój.